Witam ponownie na moim kanale. Ponieważ zbliżamy się w szybkim tempie do Bożego Narodzenia, chciałabym Wam zwrócić uwagę na cyprysika, który jest praktycznie w każdym markecie czy w każdym sklepie, do którego zajrzymy, po prostu możemy spotkać tego typu cyprysiki. Ja, słuchajcie, nie jestem specjalistą i nie będę Wam tu mówiła nie wiadomo jakich porad jako ekspert, jak dbać o te rośliny, ale wiem już z doświadczenia, że jeżeli zadbamy o te rośliny, to możemy naprawdę przez wiele lat cieszyć się urodą tych cyprysików i nie będziemy musieli co roku nabywać nowego egzemplarza. Ja mam cztery cyprysiki, dwa są formowane w choinkę, a te dwa formowane są w takie kule. Ja je przycinam i robię to w miesiącu marcu. Przed wiosną, przed tym, zanim rośliny są pobudzone do wzrostu, obcinam je tutaj, te niepotrzebne elementy, ciach, ciach, wszystko to obcinam i nadaję im kształt. I, i nawet tnę tak dosyć mocno, dlatego że one latem y, rosną, zagęszczają się. Tu widać, zobaczcie, jak ten czubek na przykład już jest zagęszczony. Tak? I tu widać, jak te końcóweczki, co były obcięte, to wszystko się ładnie zagęściło. On w tej chwili jest dosyć duży, ale ja znowu w marcu następnego roku, czyli za kilka miesięcy, znowu go przytnę i znowu nadam mu formę, zmniejszę o te wszystkie tutaj niepotrzebne elementy, zmniejszymy, znowu nadam kształt odpowiedni, tak żeby latem miało to możliwość znowu rosnąć, zagęszczać się i nabierać takiej ładnej, soczystej zieleni. Ja pierw trzymałam te cyprysiki w doniczkach, ale później wzięłam, przesadziłam i to przesadziłam bezpośrednio do tego koszyka i bezpośrednio do tej osłonki. Tak, tak, wiem, tego się nie robi, wiem o tym dobrze, ale ja przyznam się Wam szczerze, że pierw myślałam, że te cyprysiki to będzie tak na jeden rok, że to będzie takie chwilowe, żeby tylko przetrwały, ale okazuje się, że one całkiem fajnie rosną, więc prawdopodobnie na wiosnę będę musiała pomyśleć o jakimś nowym, nowych doniczkach czy nowym pojemniku, żeby je jednak posadzić, żeby miały odpływ i sobie rosły dalej. Ja je posadziłam tutaj na dnie jest keramzyt i potem dałam ziemię do iglaków o takim lekko kwaśnym odczynie. On musi mieć dosyć żyzną tą ziemię, ale przepuszczalną, dobrze przepuszczalną.
I to samo tu. I te trzy cyprysiki są przesadzone. Ale ten cyprysik, który dostałam zresztą od mojej przyjaciółki Miry, razem zresztą z tą piękną osłonką, to Wam pokażę, że ja jego nie przesadziłam. On jest dalej w tej handlowej, e, produkcyjnej doniczce. I co jest dziwne, że nawet korzenie nie przerosły. Czyli ona idzie tutaj, nie idzie w korzenie i naprawdę w tej doniczce dobrze się ma. I to, co Wam wspominałam o formowaniu, że można formować na różne dowolne kształty. Między innymi ta choinka, która stoi tam w kuchni przy tej skośnej ścianie, ja nie jestem zainteresowana, żeby ona miała taką z każdej strony ładną, okrągłą formę, dlatego że tutaj jest ściana i Wam pokażę, że tutaj ja po prostu przycinam te gałęzie. I one są tutaj płaskie i jak stoi to przy ścianie, to ja chcę, żeby generalnie ta strona nabierała tej ładnej takiej formy soczystej, a ten z kolei cyprysik stoi na stole i dlatego ja już patrzę i obracam go raz tą stroną, raz tą, żeby on był z każdej strony efektowny. Czy z tej strony, czy z tej. I to trzeba pamiętać o cyprysikach, jeżeli chcemy mieć właśnie ładny pokrój, to tak samo ten. Ten stoi na parapecie i też co pewien czas obracam go jedną stroną, drugą stroną, właśnie dlatego, żeby z każdej strony był sprawiedliwy dostęp do światła. Jedną rzecz, którą trzeba pamiętać o cyprysach, to trzeba mieć blisko konewkę. Dlatego, że te cyprysy no, nie przebaczają nam tego, że nie podlaliśmy. One więcej nam przebaczą przelania niż właśnie niedostatku wody. A te igiełki, które zaschną, one się już nie regenerują, one muszą być obcięte. Natomiast jeżeli Wam się zdarzy, że zapomnicie podlać i jeszcze te nieuschnięte, jeszcze te zielone, takie lekko tutaj będą zwisać i szybciutko podlejecie, to one jeszcze staną i jeszcze nic się nie stanie. Ale jeżeli doprowadzimy do tego, że one już będą zielone, ale suche, to już raczej jest nie do odratowania. Nawet myślę, że przycięcie nie, nie pomoże, także musimy dbać cały czas, nawet zimą, żeby było wilgotne podłoże. Te iglaki latem powinny być nawożone i to tymi wieloskładnikowymi nawozami. Zresztą są gotowe komponenty do iglaków. Ja Wam się przyznam, że ja tego nie kupuję, tego nawozu, tylko robiłam to zwykłymi pałeczkami do roślin zielonych. Wetknęłam na, na zasadzie, żeby mieć ten temat, że tak powiem, kolokwialnie z głowy.
Ten, ten cyprysik jeden ja formuję w taki a la bonsai, czyli po prostu biorę tą, tą doniczkę właśnie taką bardziej płaską. Nie chcę, żeby tutaj właśnie te korzenie, żeby te proporcje były takie przypominające trochę bonsai. No a tą będę formowała cały czas mniej więcej na tej samej wielkości choinkę, dlatego że po prostu nie chcę mieć tutaj dużego elementu. Te cyprysiki są o tyle dobrą dekoracją, że słuchajcie, kupimy raz i mamy dekorację nie tylko na Boże Narodzenie, ale możemy dać do y, ogrodu, możemy dać na balkon, czy właśnie na parapet. To też się świetnie sprawdza w mieszkaniu, bo te moje, one cały czas są w mieszkaniu, czy to jest lato, czy to jest zima i się nic z nimi nie dzieje i na, dalej naprawdę fajnie rosną. Jakbyście tu pewnie zauważyli, ja cały czas je dotykam i dlaczego to robię? No dlatego, że jak się je dotyka, to one mają cudowny cytrynowy zapach. I to jest to, co ja bardzo lubię w tych kwiatach. A drugą rzecz to lubię bardzo ten jasny, zielony kolor. Dlatego, że zobaczcie, możemy to y, mieć jako ozdobę na Boże Narodzenie, ale również ta zieleń jest taka wielkanocna, więc fantastycznie tu się sprawdzi. Zamiast tego ptaszka na przykład jakiś zajączek czy, czy jakiś kurczaczek i mamy już ozdobę wielkanocną. Jest to naprawdę bardzo taka y, wszechstronna, a jednocześnie naprawdę spektakularna roślina. Bardzo serdecznie Wam ją polecam. Chciałabym jeszcze Wam powiedzieć, co jest odkryciem moim dopiero w tym roku i kupiłam sobie to parę dni temu, mianowicie ten sztuczny mech. Może on jest taki ciut za zielony, ale kupiłam go w Pepco. Kupiłam go w Pepco. O, kosztował mnie całe cztery złote i naprawdę Wam polecam ten mech, bo on jest sztuczny, a jak wiemy, mech jest pod ochroną, więc nie możemy iść do lasu i nataskać sobie mchu, tylko musimy się takimi substytutami mchu troszeczkę <clears throat> posiłkować. Polecam szczerze, bo ładnie to wygląda, jeżeli ta podstawa jest taka z mchem, dlatego że no, zazwyczaj nam drzewa iglaste, czy jakiekolwiek drzewa kojarzą się z poszyciem leśnym i dlatego fajnie to wygląda jako dekoracja, czy tutaj zakrycie tego, tej, tej ziemi, która nie do końca te podłoża mają ładny, estetyczny wygląd. Polecam Wam szczerze, bo naprawdę jest to fajna i wdzięczna roślina i ona jest niedroga i ogólnie dostępna. Jeżeli film Wam się podobał i taką tematyką się interesujecie, zostawcie łapki w górę, nie zapomnijcie oczywiście subskrybować mój kanał i do zobaczenia. Pa!